Pytanie na śniadanie, Kasia Cichopek poprowadziła program Tomaszem Wolnym. Gdzie był Kurzajewski? Cichopek, rozwód z Hakielem i związek z Kurzajewskim to już nie tajemnica. Kasia Cichopek w mijającym właśnie roku prywatnie przeszła sporo zawirowań. Gwiazda M jak miłość w marcu poinformowała, że rozstaje się z mężem, później musiała zmierzyć się z różnymi docinkami z jego strony. A kiedy wydawało się, że w jej życiu zagościł spokój, do akcji wkroczyła Paulina Smaszcz. To właśnie ona sprowokowała Cichopek i Kurzajewskiego do ujawnienia się jako para w życiu prywatnym. Wcześniej bowiem oboje odmawiali komentarza na ten temat. Cichopek w sierpniu uzyskała rozwód z Hakielem i dziś oboje już nie kryją się z nowymi związkami. Jednak to właśnie jej związek jest bardziej nacenzurowanym. Cichopek i Kurzajewski wprawdzie przesadnie nie obnoszą się ze swoją miłością, ale też nie unikają takich gestów jak trzymanie się za ręce. Poza życiem prywatnym wciąż widują się także i w pracy, gdyż razem prowadzą Pytanie na śniadanie. W sobotni poranek, siedemnastego grudnia, ku zaskoczeniu wielu u boku Kasi na wizji zabrakło jednak Macieja. Zobaczyliśmy za to Tomasza Wolnego, który na co dzień partneruje w P N S Idzie Nowakowskiej. Widzowie mogli poczuć się nieco skonsternowani, jednak Cichopek i Wolny poradzili sobie ze swoim zadaniem i obyło się bez wpadek. Już wcześniej zresztą mieli okazję prowadzić razem program. Co się stało z Maciejem Kurzajewskim? Tego nie wyjaśniono, jednak można przypuszczać, że zatrzymały go inne obowiązki zawodowe. Tym razem Kasia Cichopek, z Tomaszem Wolnym u boku, miała okazję porozmawiać m. in z Ewą Szabatin i Małgorzatą Siochą, które pojawiły się w studiu. Ale to kto inny skradł jej największą uwagę. Otóż, podczas przerwy postanowiła poprzytulać się do pieska Kikusia. Z jej ust padła nawet pewna deklaracja, mój cion. Na szczęście Maciej Kurzajewski nie musi mieć żadnych powodów do obaw.